Tu znowu garkotuk kozik. Właśnie obrałem ziemniaczki. Jest prawda i prawda ekranu. W końcu zjawiła się brygada Leniwy Renifer. Rozrobił nam sok z czarnej rzepy, czy nie?
Jest ten sok, no.
Z czarnej rzepy.
Tak.
No siemano, ja się jeszcze nie witałem, chyba dzisiaj z wami. Cześć. Przyjechaliśmy z Łeby do... Gdzie? Do Białogóry. Czekamy na resztę, reszta gdzieś tam się ciągnie. Z tyłu jesteśmy na takim parkingu, zobaczcie. Już tutaj byliśmy kiedyś, ale pojedziemy zaraz na tamten leśny taki parking, bo byliśmy przed chwilą i jest niepłatny, nie? Także pojedziemy na inną miejscówkę, tylko poczekamy na nich, żeby oni tam się nie motali, żeby trafili, nie? No a zobaczmy, co robi Gosiaczek. Co robi Gosiaczek? No hej widzowie, tu znowu garkotuk kozik. Spójrzcie, znowu obiad robię. Właśnie obrałem ziemniaczki i ten sos z domu przygotowany. No dziś będziemy podawać po prostu. Nie? Wiecie, widzieliście, co tam już robiłem, nie? A teraz posłuchajcie. Jest prawda i prawda ekranu. Także zaraz się dowiecie. Co robi Gosiaczek? O, tam gdzie powinna być. A później to zmontujemy, że ja to robiłem. <laughs> Jak wszystko. Prawda?
Mhm, prawda.
To ona te kopytka wszystko robi.
To nieprawda.
<laughs> No. Ujęcie z innej perspektywy parkingu. Czyli z oddali. Proszę. Duży parking, naprawdę. Proszę, i są, i są, i są. Jadą. Proszę, jadą, jadą, jadą. <laughs> Nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Jadą. Dobra. Andrzejku, co? Jedziemy od razu na ten leśny parking tam. Zobaczycie, tak? W końcu zjawiła się brygada kryptonim Leniwy Renifer.
Wjeżdżamy na naszą dzisiejszą miejscówkę.
Jest to parking leśny. O tej porze jest już bezpłatny, więc fajnie, bo blisko tego deptaka całego. Zobaczcie, fajne miejsce, urokliwe. Tylko teraz znaleźć miejsca na trzy kampery.
No jest tu. Tak?
Tu musisz chyba stanąć, co?
No ten tym Volvo przyjechał, bo tu było miejsce, nie?
Jest trochę samochodzików, bo jest ciepło.
No i tak się rozstawiliśmy na tym drugim parkingu. Andrzej z Tomaszem pojechali rowerami nad morze, a my gotujemy obiad. Zaraz sobie zjemy. Już rozstawiliśmy cygański tutaj tabor nasz, także no a parking wygląda tak. Tu zaraz po lewej już jest ścieżka nad morze. O tutaj. Latem on jest płatny. Ten parking. Proszę, zobaczcie. No, my już po obiedzie, a ekipa idzie na rowerki, jedzie. My nie jedziemy, bo nie mamy rowerów w tym. Nie zabraliśmy.
Jedziecie na drugi rzut.
Ta. Na drugą turę jedziemy. No dobra, wybieramy się do lasu, zobaczymy, czy jakieś grzybki dla nas tam czekają, nie?
Idziemy na grzybki. Trochę wiecznie, ale padało.
Na razie powiem tak, nie trafiłem na złe pogody na wyjeździe. Nie trafiłem.
No, a my trafili.
Ale nie.
Kiedyś, nie?
Mhm. Nie raz.
Mieliśmy kiedyś złe pogody?
Da za tego dobrego grzyba.
No.
Pomyślimy.
To my już w lesie. Trójaki się liczą, czy nie?
Nie, dobry grzyb. Podgrzybek, nie jakiś tam byle
Puszka po cyklonie B też się liczy, czy nie? No Holender grzybów ni widu, ni słychu. Nie ma. Andrzej co, jednego?
Dwa.
Jednego.
Dwa.
Dwa. O proszę. O proszę. Gośka, kombajn jak mój?
Ile? Jednego. A ja zero.
No to moi mili, poszukajmy trochę grzybków. Może jakiegoś znajdziemy jeszcze dzisiaj. Chociaż już jest późno, za godzinę i zrobi się ciemno. No ale przez godzinę można jeszcze pochodzić. No dobra. Uwaga, i to się nazywa grzybek trochę zjedzony, ale jest. Patrzcie, jaki piękny. A jaki duży.
Zobaczcie, jaki monstrum mój kombajn znalazł. <laughs> Prawdziwek?
Chodziła, no.
A ja?
No, zobacz.
Chodziła, chodziła, wychodziła.
Piękny.
Nie, no zdrowy jest.
Mniejszego nie znalazła, kurde. A dużego znajdzie.
Ale jeden czy dwa masz?
Jednego.
A to drugie? A to ci tak.
Ale to się taki takie.
Obcięłaś go?
No. Dlatego znalazłam.
No pięknie. W tym rejonie, widzowie, grzybów za bardzo nie ma. Ale nazbieraliśmy coś tam, jak to się mówi, do śmietany, do boczku. Mamy takie, żeby posmakować, ale to niewiele. Później pokażę wam.
Kolega.
My już wrócili, a kolega tu czeka na nas. Rozrobił nam sok z czarnej rzepy, czy nie? Na kaszel.
Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale jest ten sok, no.
Z czarnej rzepy.
Tak.
No to dobrze.
Pokażcie mi te swoje grzyby.
Czy to warte zakupu?
Właśnie, pokażę też widzom.
O Jezu.
Tomasz będzie oceniał. Czy mam się zabierać do tego?
Roztwórz, pokaż.
No proszę was, stary pruchaty.
Purchawki też są jadalne.
No może to...
No nie oceniaj się, no nie
No może to jest
Ty.
tak.
ładne, ale
Ty.
Ale ładne.
nie o to mi, ale nie o to mi chodziło.
O Jezus.
Poczekaj.
Taki degustator, no.
Ty.
Spec.
Wiesz,
Stary leśnik.
stary pruchaty, ale prawdziwek. To widzisz, to tak samo ty.
Stare próchno, ale jest!
Ty stary pruchaty, ale prawdziwek, kurna, widzisz?
Ale jest! Jeden jedyny.
Tomasz, mam to pokazać światu?
Tak, pokazuj światu. Niech świat się dowie. <laughs>
Ty się ciesz, że ja szatana wyrzuciłam, co Andrzej zebrał.
Jeszcze, kurna. I wygrałem za
Andrzej mówi, mam prawdziwkę.
Posłuchajcie, ten stary pruchaty wcale nie jest zły.
Najlepszy.
To jest dobre, to jest dobre. I zostawmy przy tym.
Dobra, to do następnego ujęcia. No to grzybki usmażone, zrobione ze śmietanką. To teraz próbujemy.
Ja to chętnie.
Do stołu zapraszamy. No i przyszła nocka.
No.
Andrzej z Ulą jadą rowerkami nad morze.
Na seks, na seks.
Andrzej z Ulą jadą pozbierać pieńki. <laughs>
Tym serem, nie?
No, a my tutaj sobie siedzimy.
Masz taką
Bardzo fajnie, przyjemnie jest, cieplutko się zrobiło. Znaczy cieplutko, wiatr przestał wiać. Jest dobrze.
Pojechały czy nie?
Siema, dzień doberek, dnia kolejnego. Ja już nówka sztuka, a na zewnątrz druga nówka sztuka.
Dzień dobry.
I taki poranek. Ładny. Puściutko.
Co to misio?
Ho, ho, ho. Dzień dobry, Aniu.
Cześć!
Dzień dobry, Tomku.
Ja już też wypiłam.
Ale ja na dworze piłam.
A mnie jak zwykle podano do Boże!
A Andrzejo gdzie? Nie był z tobą? Nie był.
Dzień dobry.
Nie był.
Muszę sobie chyba, nie wiem, naprawdę przyjechać na szkołę do ciebie, Ania.
O. Ale niebo dzisiaj piękne.
Tak. Instruktażu mu udzielić.
Wiem, że nagrywałem to wczoraj, ale dziś o poranku to wygląda tak. Jest pusto. Dzień dobry, Andrzejku.
Dzień dobry.
Jak tam samopoczucie?
W dechy.
No i bardzo dobrze.
Jak może być? W takim miejscu z takimi ludźmi.
No jest pięknie, jest super, nie? W ogóle pogoda dziś chyba lepsza trochę, nie?
A mieliśmy słabą pogodę chociaż jeden dzień?
Nie, no ale chodzi o to, że nie wieje tak mocno, nie?
Bo jesteśmy za lasem, może jednym słowem.
No ale drzewka też się nie bujają.
Nie, nie, cicho, fajnie dzisiaj.
Fajnie jest. O, żona pracuje na moją stabilność finansową. Jak tam longi, shorty idą dobrze?
Jeszcze żeby ten...
A ona po prostu pasjansa układa. Czy w szachy grasz? No, macie, no. Siemano, z rana. Postanowiliśmy się wynurzyć, idziemy się przejść na piechotkę nad morze. Powiem wam, wieje tutaj w tym przesmyku taki lodowaty wiatr, że przeprosiłem czapeczkę, żeby mi tego głupiego mózgu nie wywiało do końca.
No proszę, proszę. Ekologia w czystej formie. <laughs> Jak rowerek?
Hej, o!
Jak?
Rewelka, nie?
Rewelka.
No.
Rewelka, ja mam tylko biedne te kolana, boję się, wiesz, bo one mi się nie zginają.
No.
No widzowie, my już mamy odcinek jeden tu z Białogóry, ale zobaczcie sobie, mimo wszystko o tej porze roku to może inaczej wyglądać. <laughs> Te posągi, czy tam rzeźby już nagrywaliśmy, no ale jeszcze nagramy wam raz, tak o z grubsza i plażę. Zobaczymy, jak tam plaża wygląda o tej porze roku. Idziemy, dochodzimy do plaży, zobaczcie. No blisko, blisko, coraz bliżej już widać wodę. I wiać zaczyna mocniej. Trochę wam najwyżej przyspieszę tą drogę, bo wiem, że nie lubicie takich długich, mozolnych oglądać urywków. O, i stoi rusztowanie rozstawione. Zobacz ta gościa, zobacz ta. Ale! Komandos, komando foki jakieś. Tutaj jakie rozlewisko mamy. Sorry za wiaterek, ale dopóki. Co? Musicie się męczyć z tym wiatrem, szumieć wam będzie. Kurczę, że nie zimno. Na plażę nie idziemy, bo wieje strasznie. Wracamy. Zobacz ta, jaki przyszedł kumpel do mnie. Takie atrakcje macie. Trochę zwierząt wam nagramy. Przyszedł.
Tomasz i jego nowy przyjaciel.
Chcesz jeszcze? Ty. Tresowany. Masz. Lubi kabanosy. Chyba mu smakują.
Ale widać taki zaniedbany jakiś trochę tu w obroży ma, chyba ze wsi przyszedł. Czort do nas jakiś tu. Pokaż się. Pokaż się. Nie mój. Nie mój. Masz. Jaki łapczywy. Co, między zęby wlazł? Masz tu jeszcze. I już wystarczy. Możesz jutro przyjść. Nadszedł smutny czas pożegnań.
Niestety, takie życie.
Ale niedługo, myślę, zobaczymy się. Tak?
I tak będzie.
Także do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zoba, dzięki. Ale ty chcesz jechać. No, pa.
No i pojechali. Ale jeszcze się zobaczymy. Dziękujemy serdecznie za towarzystwo. Do zobaczenia.
Jesteśmy na spacerku. Wszystko pozamykane. Niestety Białogóra już umiera śmiercią naturalną.
No, o tej porze roku.
Chociaż wiecie co, dosyć sporo kamperów i tak nadal jeździ.
Tak.
Także tam, gdzie akurat my stoimy na parkingu, jedni wyjeżdżają, drudzy wracają do domów, więc jest jakaś rotacja. Sezon na kampery tak naprawdę chyba nigdy się nie kończy, bo i zimą można jechać sobie, przemieszczać się w różne miejscowości, zwiedzać, jeżeli komuś nie jest straszna zima.
Prawda. Zgadza się. Tak, teraz przełączymy na kamerę przednią. Zobaczcie, jak jest pusto. Takie krzaki jak w westernach się kulają. Fajnie. Poniedziałek, 13 październik jest dzisiaj. Żabę już też zwinęli. Tam nad morze, tu na nasze miejsce zakwaterowania idziemy. Pola namiotowe też są, ale już nieczynne.
O, a tutaj zaraz następny kemping przy kempingu. O proszę. Jest. Ale też nieczynne. Tu widzę, zimują przyczepy. Warder. O, a tak sobie tam stoimy. O, dojechały jeszcze kamperki następne. Czekaj, go nagram. O, ale maszyna. Do wyrębu drzew. Fajna. O, i kuna dzika. O, tak stoimy. I tak dojechali ludzie.
Moi mili, przygoda się kończy. Wyjeżdżamy właśnie z Białogóry.
Żegnamy Białogórę!
Tak, jeszcze tu na pewno wrócimy.